Targi TSW, 15. edycja jubileuszowa. Znajdujemy się na stoisku firmy Agrosimex, gdzie prezentujemy tylko i wyłącznie nasze najlepsze rozwiązania sprawdzone. Serdecznie zapraszam do zainteresowania się naszym innowacyjnym produktem, który również został wyróżniony nagrodą Innowacyjny produkt rolniczy w roku 2024. Jest to preparat mikrobiologiczny, który służy przede wszystkim nie tylko do regeneracji gleby, ale również do uwalniania związanego w glebie fosforu oraz żelaza. Produkt dedykowany na wszystkie gatunki upraw ogrodniczych, działa doskonale, zastosowany w dawce kilogram na hektar na początku sezonu wegetacyjnego zdecydowanie poprawia i ułatwia roślinie budowanie systemu korzeniowego, ale również uwalnianie tego fosforu, który jest właśnie tym pierwiastkiem dającym tą wiosenną energię roślinom do dobrego startu. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą firmy Agrosimex, a szczególnie do zapoznania się z naszym innowacyjnym produktem, jakim jest Delsol Plus.